Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dawno mnie tu nie było. Chciałbym nagrać dla Was krótki film, na którym jestem serwerze. To już Wam mówię. Na serwerze wojanmc.pl. Gram na nim, o właśnie mam troszkę więcej pieniędzy. I ogólnie chciałam dla Was jutro nagrać właśnie z tego odcinek. Więc o 18:30 lub 19:00, a nie jutro, nie. Jedynie pojutrze lub po pojutrze będzie film z tego, z Wojanowic, bo jutro nie będę mieć pewnie czasu. Więc tak. Wojan MC to jest serwer Wojana, jakby ktoś nie wiedział. Mam tu swoją działkę. Wszystko wam pokażę, co tu jest. Zacznę, ja mam tu dużo itów, bo grałem z Maćkiem, znany jako Matko Lacko, Matko F, tam jakąś przedstawiać tam Matko X. Więc z nim też będą odcinki, tylko jak będzie go trochę słychać. Chociaż było nigdy go nie słychać na moich filmach, ani na jego. Dlatego jeśli ktoś wie, jak to zrobić, żeby móc rozmawiać i nagrywać, to niech napisze mi w komentarzach. No i ogólnie co? Widzimy się za niedługo. A ogólnie no i też nowy rok. Czy będę musiał z mojego świata, czyli gram z Maćkiem, tak, z tego będę nagrywać też filmy. Ale pamiętajcie, ja już niedługo coś zrobię taki film, będzie też krótki jak ten. To znaczy nie, on będzie dłuższy niż ten. Zrobię coś takiego, że niby już nie zdradzam wam, co tam będzie, zobaczycie sami. Więc dobrze. Czekajcie na filmy. Jeszcze zostawiajcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, żeby was nie ominęły żadne filmy. To do zobaczenia, widzimy się za kilka dni.